Wyznawcy bardzo się z tego zwycięstwa cieszą, tym bardziej, że faworytem tego meczu nie byli. No i tak, na takie niespodzianki też czekamy, bo to jest jednak sól tego sportu, że te niespodzianki się zdarzają.
Ależ teraz błąd, Szutiak przechwyt i mamy 1-0. No fatalne teraz rozegranie od tyłu graczy Trawowej. Też warto wspomnieć, że gracze Dizbudu mogą mówić o nieco lepszym rytmie meczowym, ponieważ grali oni w naszych zimowych rozgrywkach pod balonem, też z niemałymi sukcesami, bo wywalczony brązowy medal. Ponadto, tak jak wspominałem, w przypadku Szutiaka, oczywiście kilku zawodników grało również w futsalu, ależ bramka.
Teraz szansa! Petro Zubrycki podwyższa na 2-0 dla ekipy Dizbud. Bardzo się wyróżnia i też to pokazał w tej akcji. Piłka najprostsza nie była, on...
Zagranie do Sikory, Sikora!
I co?
Trafił piłkę, ale interweniował tam golkiper Dizbudu i wydaje się, że będzie to rzut karny. Oczywiście Eryk Sikora, teraz Kuźmiński ma 10 sekund na strzelenie bramki. Kuźmiński, ależ nie trafia w najprostszej sytuacji.
Bramka kontaktowa, bardzo szybko zdobyta, mogłaby bardzo im w tym momencie meczu pomóc. No a tymczasem Dizbud wciąż prowadzi 2-0 i ma absolutnie wszystko, co dzieje się na boisku, pod kontrolą.
Siroszan teraz wziął przez chwilę grę na siebie. Już zagranie do Koczmarowa! O matko boska, co za bramka, powiedziałby w tej sytuacji. Błąd przed chwilą kapitana Olecha Sirosztana. No, zawodnikowi z opaską wydaje się, że nie przystoją takie błędy. Tutaj jednak dało się zaskoczyć i mógł przywrócić Trawową do tego spotkania. Teraz próba kolejnego zagrania piętą, tym razem Soloweja i już rusza Trawowa. Kinicki w polu karnym, wystawienie piłki i mamy bramkę kontaktową. Nie do końca widzieliśmy, czy był to
Wreszcie próbowali dłuższej piłki, ale no naprawdę Dizbud dzisiaj w obronie imponuje, bo do tych sytuacji wielu, wielu nie dopuścił, tak naprawdę nie licząc tego błędu i faulu przy rzucie karnym. No i tej jednej, jedynej pomyłki przy...
Kinicki, wypracował pozycję, jeszcze dobitka i mamy 2-3.
Erik Sikora trafia do siatki. Asow zagranie do Koczmarowa, ale ten nie wykończył tej świetnej sytuacji. Miał szansę na swoją drugą bramkę. Już ruszamy w drugą stronę. Jest Sikora w polu karnym i będziemy mieli kolejną jedenastkę.
Do wyrównania.
Ależ to może być początek tej drugiej połowy. Chwilę przed końcem pierwszej złapali kontakt, a teraz Kinicki broni bramkarz, ale piłka wpada do siatki. Bardzo bliski powodzenia Oleksandr Paliwec. Piłka przeszła mu po nodze.
Na boisku i nie wydaje się, że wynika to z...
Trojanowski do Kinickiego i mamy bramkę 4-3, ależ sprytnie rozegrany ten rzut wolny. To oni muszą po raz pierwszy w tym spotkaniu gonić wynik.
No i po raz kolejny musimy zwrócić uwagę na to, że nie ma dzisiaj Trawowej bez Jakuba Trojanowskiego, który jest absolutnie wszędzie i w tej sytuacji przy tym rzucie wolnym też bardzo inteligentnie rozegrał tę akcję.
Solowej w polu karnym uderzenie i mamy wyrównanie. 4-4, błyskawiczna odpowiedź graczy Dizbudu. 7,5 minuty do końca spotkania, także obie drużyny mają jeszcze sporo czasu na przechylenie szali zwycięstwa na swoją korzyść. Kuźmiński, nie było faulu zdaniem sędziego.
Dla Nikodema Kinickiego. Kinicki, Kinicki! Fantastycznie! Tym razem zachował się Paliwec i będzie tylko out dla Trawowej.
Od bramki. Już Koczmarow na połowie przeciwnika. 4 na 3 w tej sytuacji są gracze Dizbudu! Olech Sirosztan, no zaskoczył wszystkich.